Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry, a z kodem KRL otrzymacie 3% zniżkę. Link w opisie.
Panzer Corps 2. Gra będzie miała niedługo swoją premierę. Jest to gra strategiczna o tematyce II wojny światowej. Spróbujmy. Mamy tutaj na razie w wersji takiej startowej kampanię. Mamy Polskę, Barbarossę, Północną Afrykę, Kursk i Włochy. Ja bym sobie spróbował tutaj zagrać Polska 39. I tu mam do wyboru. Albo wybieramy Polskę południową, albo Polskę północną. Więc wiecie co, ja sobie wybiorę południową. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. O, tu jest Polska południowa, to jest Polska północna. No to wiecie co, wybiorę południową. Tutaj będzie jeszcze oczywiście więcej kampanii, misji i tak dalej. Ja dostałem przed premierą, więc dostałem taką wersję niepełną. Okej. Gierka wygląda nawet fajnie. Welcome General, type your name here. Ach, niech wam będzie. Mogę sobie nawet jego portret wybrać. Wow. O, jaki przystojniak. To będzie dowódca sił pancernych. Moją słabością będzie strach przed nieznanym. Będę dowódcą piechoty. Master of Blitzkrieg. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Tutaj mamy jakieś misje, opisy i tak dalej. Musimy to zdobyć, musimy to zdobyć, hurra, hurdur, nie? I tak dalej. O, tutaj Kielce, Puławy, Radom, Tomaszów Mazowiecki. No, zbytnio dużej mapy mi tutaj do popisu na razie nie dali. Nie no, nawet gierka fajnie wygląda, zobaczcie, nasze jednostki. Tu mamy też okno kupowania jednostek, moi drodzy, i mamy czołgi, samoloty, artylerię, myśliwce. Wystawiamy sobie, moi drodzy, dywizyjki. Teraz nasze siły pancerne. Oj, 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 ależ to będzie Blitzkrieg. O, artyleria. Dobra, no to powinna być moja pierwsza tura, więc posuwamy się powoli do przodu. Bo, ej, fajnie wyglądają te animacje. O, mogę sobie jeszcze zamknąć okno z boku. Boże. Na północy widzimy polską kawalerię, moi drodzy, licząc na Blitzkrieg. Zobaczymy, jak wygląda walka. Nie jest źle, moi drodzy, jest bardzo fajnie. Moje czołgi jadą prosto, żeby uderzyć w to miasto. Moja druga artyleria taka już potężna. Jezus, ale rypło. <laughs> Dobra, podjedziemy bliżej. Mój samochód opancerzony. Brum, brum. I oni uciekli z tego miasta. Moja piechota może je zająć i podgonić ich piechotę. Plus 50 prestiżu. Dobrze, moi drodzy, wysyłamy dalej do przodu. Może tą kawalerię uda nam się zaatakować. No, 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 no. No i kawaleryjka sobie uciekła. O kurde, Polacy mają lotnictwo. Trochę nieciekawie. Mój Messerschmitt musiał uciec. Dobra, tutaj udaje nam się powoli wyeliminować ten oddział. Gonimy go i wbijamy mu kostkę w plecki. Pum. No i do widzenia. Moja piechota rusza na północ, moi drodzy, z moimi czołgami. Kurde. Oni zostali unicestwieni. Ruszamy dalej, aby zająć jak najszybciej mosty. Nie wiem, czy tu Polacy mogą mosty wysadzić, moi drodzy. Oby nie. Polacy mają coraz więcej lotnictwa, wiecie? I to mnie naprawdę boli. Skąd Polacy mają takie posiłki, jeszcze mi się to nie uda wygrać tego. Okej, mój samolot bombardowanko jakieś słabe zrobił. Proszę oddać strzał. Moja piechota wejdzie do miasta. Mój pojazd też wjedzie do miasta. Dobrze, moje czołgi podjeżdżają. Świetnie. Tutaj atak w plecy mojej piechoty. To chyba nie był dobry wybór. Chociaż opłaciło się, dobra, niech będzie. Kurde, oni coraz lepiej sobie radzą. Moi drodzy, wygląda na to, że ja przegram kampanię wrześniową. Artyleria, ogoń, znaczy ognia. Każemy mojej piechocie podjąć walkę. O Boże, miotacze płomieni, ja tego nie widziałem.
Jezus, jaki to jest rikcz. Strzelamy się w powietrzu z samolotem wroga. Ej, udało nam się. Messerschmitt lepszy. No, to nie poszło tak dobrze, jak myślałem. Moje czołgi muszą się wbić jeszcze głębiej w linię obronną. Teraz moimi czołgami spróbujemy im piechotę rozwalić. Dawaj, dawaj, dawaj. O, tutaj definitywnie trzeba podciągnąć artylerię. Mogę kupić dodatkowe jednostki. Przydadzą mi się grenadierzy, moi drodzy, bo są dobrzy. Kupimy 3 razy grenadierów. Mogę ich wystawić na plecach. Boże, dlaczego nie mogę tutaj? Kurde, oni jeszcze mają czelność się bronić. Czajcie, moją artylerię zaatakowali. Ale to wam się chyba nie opłacało. O, w mordę. Całą moją północną armię zniszczyli, ale zostawili miasto wolne. Walcz grenadier. No, mój samolot jakoś sobie tutaj poradził. Moje siły pancerne wjadą tutaj. O, teraz moja potężna artyleria może oddać strzał. Kurde, zaczym jak grenadierów dociągnę, to to już będzie po wojnie, moi drodzy. I to jest smutne. Kurde, dlaczego zaatakowałem obronę przeciwlotniczą Messerschmittem? Boże kochany, to było naprawdę głupie. Moi drodzy, nie ma czasu na głupoty. Napierdzielamy prosto na Kielce. Cały czas mnie bombardują, nie? Kurde. Nie kupię samolotów, nie kupię samolotów. O Boże, TKS! A dobrze sobie poradziliśmy chociaż. No i artyleria go trafiła za zero, śmiechu warte. O, gonimy, gonimy, gonimy tego TKS-a, moi drodzy, może uda się go wykończyć. No, no, no. Świetnie, świetnie. I gdybyście go dobili teraz jakoś, kurczę. O. Może? Słabo. Chłopie, jak ty TKS-a nie przebiłeś? No to było żałosne, nie? Kurde, mamy tutaj też takie strategiczne w ogóle mapy. Ej, to mi się podoba, wow. Skąd Polacy biorą tyle TKS-ów? Czy jest mi ktoś to w stanie wytłumaczyć? Skąd ty, Polsko, bierzesz tyle sił? Artyleria? Artyleria nic nie zrobi Kielcom, nie? O ładnie, patrzcie. Trzeba wykończyć tego TKS-a. Przeżył! Jakim sposobem? Oj, to nie wygląda ciekawie, moi drodzy. Mamy Kielce, udało się, dobra. Jakimś cudem się udało, dosłownie. <laughs> Czyli jak teraz kupię nowe jednostki, no to kupimy, dajmy na to 2 razy grenadierów. Kupimy, moi drodzy, czołg, purchase. I czy mogę je wystawić tutaj? Zobaczymy po tej turze. Świetnie, zajmujemy kolejny punkt. Nie, no to jest trochę smutne, bo ja mogę każdą nową dywizję wystawić dopiero tutaj, nie? Ojejku. No cóż, walczymy z tym, co mamy, nie? Dobra, widzę, że oni tutaj za dużo do powiedzenia nie mają aktualnie. Boże, grenadierzy to powinni to pokosić. Wiecie co, to dosyć dziwnie wygląda, bo mi zostały jeszcze chyba 3 tury. Tak, zostały mi 3 tury na zajęcie tego, czyli ja muszę olać TKS-a, ja muszę pruć po prostu na północ, bo w takim bądź układzie to ja naprawdę przegram tę kampanię wrześniową. Okej, lotnisko im zajęłem, świetnie. Dobrze, ich TKS został zniszczony, świetnie. Napierdzielamy prosto na Puławy, moi drodzy. Prościutko w Puławy walimy, całą mocą. No powiem tak, wyszło to trochę słabo, spróbujemy tutaj zaatakować z powietrza. Bardzo mnie bolą 4 litery o to, że tutaj moi grenadierzy są tak wolni, bo oni by tutaj naprawdę ich porobili. Boż, padliśmy przed Puławami, moi drodzy. Puławy Bridge jest nie do zdobycia dla nas, z tego co widzę. Moi drodzy, No, dałem cielska, no. Została mi ostatnia tura. Moi grenadierzy nie dadzą rady podlecieć niestety pod Puławy Bridge i go zdobyć. Niepotrzebnie cholernie to działo kupiłem i nie ogarnąłem kupowania jednostek jeszcze w tej grze. No śmiechu warte trochę, ale to na to poradzisz, nie? Ostatnia tura, moi drodzy. Moje jednostki już, no, nie wyglądają, jakby zbytnio byli ochoczo nastawieni do walki. Chociaż jeden oddział piechoty posłać. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Niestety, Polska zwyciężyła. Przegraliśmy tą kampanię wrześniową. Co mogę dużo dodać? No, Polska jest zbyt silna. Moi drodzy, Polska Północna. Cele do zajęcia Bydgoszcz, Chełmno, Grudziądz i coś. Sprawa wygląda tak, że ja bym wcześniejszą kampanię wygrał, tylko musiałbym po prostu wcześniej kupić jednostki i je wystawić lepiej na początku niż na końcu kampanii, bo jeżeli mam dostępne jednostki, moi drodzy, ze wszystkiego, to to się wydaje naprawdę spacer po parku i to tak dosłownie. Widzicie, już praktycznie pierwsza jednostka idzie do piachu zaraz. O Jezus, ale jak ich zaorałem. No wiecie co, mi się gra wydaje naprawdę fajna, w sensie widziałem, że jest modding community. Mam tylko nadzieję, o, tutaj bombardujemy, moi drodzy, Boże, przepięknie to wygląda. Jedna dywizja piechoty już poszła spać, możemy jechać dalej. Zajęliśmy miasto. Mam tylko nadzieję, że ta giereczka nie umrze, bo jest turowa i ja tak nienawidzę, jak po prostu, tak nienawidzę, jak wychodzi gra i ona po tygodniu umiera i nikt w to nie gra i nikt tego nie ogląda i wszyscy jarają się dalej hojem albo grami Paradoksu. To jest tak smutne dla rynku strategicznego, że to jest naprawdę problem. Ale cóż, może kiedyś się doczekamy, moi drodzy, lepszych czasów, kto to wie. Śmieszne jest to, że polska kawaleria mi przyszła praktycznie pod bazę i chce mnie zniszczyć. No, żałośni jesteście, wiecie? Naprawdę żałośni. Powiem wam tak, że ja troszeczkę źle na to reagowałem, bo ja kompletnie olałem, wiecie, okrążenia i tak dalej. I to było trochę smutne w tamtej kampanii. Ja bym był w stanie to powtórzyć i ich zniszczyć, no ale te jednostki w mieście wzięły 0 damage'u. Wspaniale. W sumie to tą kampanię można paroma... Dlaczego ja dostałem -5? Czemu wy mi pali... Czemu on 0 zadał? O, no i tu już mamy po kawaleryjce, moi drodzy. Bum, bum, bum. Czy widzieliście, żeby podczas kampanii wrześniowej Polacy zadawali większe obrażenia Niemcom i żeby dominowali w powietrzu? No to jest trochę smutne. O, czy teraz się pożegnamy? 3 minus 2. Do swidania. Dziękuję. I dostałem znowu prestiż. To wiecie co? Te jednostki piechoty to trzeba okrążać cały czas. Jakim cudem artyleria zadaje 0 obrażeń, gdy atakuje miasto? No Boże, ale ich perfekcyjnie odciąłem. Co? Moje 38T nie mogło przebić polskiego TKS-a? Śmiechu warte. Naprawdę śmiechu warte, moi drodzy. No i polskie bombowce mnie bombardują, no tak. Polska kawaleria. Tak, niech mnie jeszcze zone-shotuje ta kawaleria, nie? To będzie zabawne nawet. <laughs> I potężny TKS podjeżdża w moje działo i je niszczy, no. Ajajaj. Jeszcze drugi strzał oddał. Jakim cudem on dwa razy mógł zaatakować, a ja raz? Ej, what the hell? A, no tak, Polacy wybiegli z lasu i cała jednostka niemiecka poszła do piachu, tak? No to wspaniale. Kliknąłem tu Nie, nie mów mi, że tutaj można... Nie, to muszę zobaczyć. Elite Replace. Ja to muszę zobaczyć, co to daje. Ja muszę zobaczyć, jak tu się robi to Elite Replace. No i znowu potężne polskie bombowce. <laughs> Nie no, jeżeli kawaleria atakuje tych, to oni muszą przegrywać tą walkę, a oni to wygrywają. Dlaczego? Przecież gwardia niemiecka była silniejsza od polskiego wojska, no ale okej. Tutaj poszło replace. Dobra, atakujemy Bydgoszcz na pełnej bombie. I Chełmno, moi drodzy. Dlaczego tu jest przelicznik 5 do 1? Oni mi zadają 5 damage'u, ja im 1. To jest niemożliwe. Przejedziemy sobie koło Grudziądza i spróbujemy odciąć Chełm. O Boże, pułapka na moście. Wspaniale, moi drodzy. Ale tutaj już Elite Replace chyba zadziałał z tego, co widzę. O, i się załatwiliście, Polacy. Da swidania. Nie no, to jest nierealne, żeby polska kawaleria odpychała ataki karabinów maszynowych. I to <laughs> tak naprawdę to nawet nie jest zabawne. O, i tutaj już mamy koniec polskiej kawalerii, moi drodzy. Boom. Co? O, teraz my się zemścimy na tym TKS-ie. Mi się wydaje, stajniaka, że twórcy gry w tej grze zboostowali po prostu Polskę. Żeby ona była nieśmiertelna, niezatapialna, a co najważniejsze lechicka, prawda? Tu są jeszcze, moi drodzy, scenariusze. Bitwa o Rżew, Kreta, moi drodzy, obrona Rzeszy, bitwa o fiordy. I są tu też kampanie. No widzieliście, że w Polsce mi zbyt dobrze nie poszło. O Barbarossie to ja nawet nie chcę myśleć. Afryka Północna to hiu hiu. Chociaż jak chcecie, to może Afrykę Północną bym dla was przygotował i Włochy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o gierce. Jeżeli chcecie więcej filmów z Panzer Corps 2, zapraszam do polubienia materiału i co? Widzimy się w następnym odcinku.